Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj film o pewnym tajemniczym zapachu z łazienki. Takie pytanie, co to tak pachnie w łazience, usłyszałam ostatnio od mojego dziecka, a jak moje dziecko pyta, to wiadomo, że to nie chodzi o jakieś przyziemne wonie typu chemia gospodarstwa domowego, czy inne bardziej przyziemne zapachy typowo łazienkowe, ale chodzi o jakiś ciekawy naprawdę akord zapachowy. Ale tak myślę, myślę, co tam w tej łazience mogło być, nic nowego nie było. Zrobiłam oczywiście małe śledztwo i znalazłam winowajcę zapachowego wacik nasączony tarą zmywaczem do paznokci. Ale ten zmywacz do paznokci, bo aceton już wyparował, pachniał bardzo znanymi perfumami. Perfumami, których ja nie mam w domu, więc nie mogę Wam ich pokazać, ale Wy na pewno je świetnie znacie. Ja je też świetnie znam, bo są tak rozpoznawalne, tak charakterystyczne. Chodzi o Kenzo Jungle L'Elephant. Właśnie ten zmywacz, który Wam pokazałam przed chwilą, tak właśnie pachnie. Co jest zabawne, bo ja nie do końca ten zapach toleruję, chociaż doceniam kunszt i naprawdę świetną robotę, jaką wykonali perfumiarze przy tym produkcie. Natomiast troszkę mnie irytuje, troszkę mi przeszkadza, no tak z perfumami bywa. No i muszę Wam powiedzieć, że w tej historyjce o tym waciku pachnącym bardzo, bardzo modnymi, w sumie ekskluzywnymi perfumami jest zakodowana cała prawda o przemyśle perfumiarskim dzisiaj w dobie globalizacji. Otóż każdy, kto chce zrobić czy perfumy, czy kosmetyk, robi zakupy, tak można powiedzieć, czyli kupuje komponenty zapachowe w kilku wyspecjalizowanych firmach na świecie. Ale do tych firm chodzą na zakupy wszyscy, nie tylko producenci perfum, nie tylko producenci kremów czy odżywek, ale także producenci chemii gospodarstwa domowego, a nawet tarą żywności. Miałam kiedyś okazję rozmawiać z technologiem żywności właśnie o tych komponentach zapachowych. Rozmawiamy, rozmawiamy i nagle ten pan wyjmuje produkty do demonstracji i widzę bardzo znane nazwy. Nazwy, które znam, nazwy firm, firmy, które znam z tego, że zrobiły bardzo znane perfumy Hugo Bossa. I widzę jedną próbkę sygnowaną nazwą tej firmy. Jedna zawierała jakiś komponent związany z warzywami, druga z kolei z bardzo popularną jakąś taką wędliną. No, było to dla mnie bardzo mocne przeżycie, ale muszę Wam powiedzieć, że takie sytuacje, kiedy bardzo znany zapach znajdujemy w czymś bardzo popularnym, to w perfumach się już zdarzają od dawna, czasami są robione celowo. Nie tylko dlatego, że powiedzmy wszystko się zglobalizowało. Na przykład bardzo znane damskie perfumy Arpège, bardzo klasyczne, eleganckie, te z najwyższej półki.
Zostały zdeprecjonowane w sposób niewyobrażalny, mianowicie pewien bardzo znany producent mydła w Ameryce umieścił ten akord zapachowy w swoim produkcie. No i od tej pory te perfumy już nie kojarzą się z luksusem, tylko z czymś bardzo wręcz pospolitym. Sama znalazłam akordy takich bardzo znanych nut, chociażby w płynach do sprzątania w domu, nie mówiąc o produktach do włosów czy do płukania tkanin. Jeśli z kolei Wy zetknęliście się z jakimś ciekawym akordem zapachowym, który rozpoznajecie z perfum, który znajduje się w jakimś popularnym produkcie, to dajcie znać. Może nawet uda nam się zrobić taką listę. Może ktoś skorzysta, kto lubi. Być może miłośnik perfum Jungle L'Elephant chętnie kupi taki produkt właśnie, bo lubi ten zapach mieć, powiedzmy, pod każdą postacią, nawet i taką, bo <laughs> są linie całe kosmetyków związane z perfumami, ale na pewno nie zmywacze. No, tyle na dzisiaj. Dziękuję Wam za uwagę. No i czekam na Wasze ciekawe obserwacje. Do usłyszenia. Pa, pa.